Siemanko, z tej strony 123 TNT Kolce. Dzisiaj będziemy nagrywać Minecrafta. Obiecałem wam chatkę czarownicy, więc macie chatkę czarownicy w moje po. Dobra, dobra, dobra. Subskrybujcie, to będziecie ciągle z nami, z nami, z nami. Z nami, z nami. Z nami. Dobra, lol. Ale za... Chodźmy sobie, słuchajcie. Widzicie nasz stary zamek? Trochę sobie pozwoliłem na ulepszenie. Pozwoliłam sobie ulepszyć to. Więc nie pokazywałam wam tego, to jest taka są oto takie łuki, a to są tarcze, wszystkie tarcze tutaj są ulubione. To już wam pokazywałam chyba. Tutaj zmieniaczkę modów też. To też chyba widzieliście. Ale chatki czarownicy nie. Poczekajcie. Wchodzimy do środka. Jesteśmy odważni? Tak, tu wchodzimy. To jest nasza chatka czarownicy. Jakby co, ona trzyma marchewkę na tyku. Lol, dobra. Tu są różne takie magiczne rzeczy, na przykład marchewka. Tu są potki. Tu można się spokojnie przespać. Chociaż nie wiem, czy spokojnie. Dobra, ale to by było na tyle. Wiem, krótki odcineczek, zaledwie parę sekund, ale chciałam wam pokazać. Pamiętacie tamte intro? Pamiętajcie. Nikt nie kpicie z 1, 2, 3. Dobra, jestem Darthem Vaderem. Darthem Vaderem. Darthem Vaderem. Darthem Vaderem. Do... Przepraszam panią, ale chciałam, wiecie, zrobić moim widzom coś fajnego. Bum, szakalaka, wejście fajne. Szakalaka, wejście. Dobra. Nie umiem budować w takim trybie, ale widać, że mi się to nawet udaje. Taki trybu mega oko. Ale jak widzicie, tutaj Darth Vader was żegna. Trzymajcie się, no i cześć! Ale na serio, cześć, bo znowu mnie nie zauważy. Dobra, lol, to nie jest mój ostatni odcinek. Dobra, ale trzymajcie się, no i cześć!